Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam wózek transportowy, zestaw, podstawowy zestaw skrzyń Milwaukee Packout. Skrzynie, które były używane przez jakiś czas przeze mnie, przetestowane i myślę, że tutaj trochę takich informacji cennych też Wam postaram się przekazać. Muszę to rozłączyć, bo to jest, to jest ciężkie i w niewygodnej pozycji. Dobra. Całość składa się z trzech skrzyń. Mniej więcej to kosztuje tam tysiąc czterysta złotych, sama skrzynka dolna chyba osiemset pięćdziesiąt. E, a nieważne, to tam sobie przecież ogarniecie ceny. Wymiarów też Wam dzisiaj nie podam, bo to już zbędnie, zbędnie będzie mi zajmowało czas filmu, który będzie i tak dość długi. E, ale okej, skrzynia packout jeden, packout dwa, packout trzy. E, I teraz tak. Wózeczek. Wózeczek, który na tle innych wózków w ogóle różnych, przeróżnych, które używałem, wyróżnia się zdecydowanie. Niesamowicie czysto, lekko, sprawnie jeździ. Transport rewelacyjny tym wózkiem. To w ogóle bez dwóch zdań to jest najlepszy wózek, jeżeli chodzi o transport, jaki w ogóle używałem. Koła, jego kształt, to jak jeździ i tak dalej. To mniej więcej wygląda w ten sposób, jakbyście jechali cały czas po dywaniku rozłożonym. Nieważne jaka tam jest nawierzchnia, jaka, czy jest kostka, czy jakiś tam bruk, cokolwiek, to jedzie rewelacyjnie. Pokonuje różne przeszkody też bardzo sprawnie. Najlepiej z wózków, których, używ-, których używałem w ogóle. Nawet DeWalt, który ma bardzo duże koła, też miękkie, gumowane, jeździ nieco gorzej. W, przy różnych sytuacjach porównując, DeWalt będzie jeździł gorzej. Ten duży wózek stalowy. Dobra. Dlaczego? Po pierwsze, koła dwadzieścia dwa i pół na sześć centymetrów, gumowane, dość miękkie. One fajnie amortyzują wszystkie te nierówności. Jeżeli zjeżdża się z krawężnika albo ze schodów, to też delikatnie tam się ta guma ugnie, zamortyzuje. Poza tym układ kół w stosunku do całej skrzyni tutaj i ślizgów, cała ta budowa, wymiary, odległości i tak dalej, sprawiają, że jeździ to rewelacyjnie, krótko mówiąc. I na schodach, i na krawężnikach, do góry i w dół spisuje się to świetnie po prostu. Najlepiej z wózków, który, których używałem. No, tak, takie wrażenie mam, że tutaj bezproblemowy totalnie transport. Jest stopka, miejsce, które pozwala wystartować tym zestawem, aczkolwiek nie jest to zawsze potrzebne, bo to naprawdę te koła są w takim miejscu, że bardzo sprawnie jestem w stanie ten wózek yy, przechylić i pojechać sobie. Dobra.
Oś stalowa przez całość, taki, nie wiem, półkółko, taki D-ring powiedzmy, stalowy z pręta, który pozwala zaczepić to w samochodzie albo na górę doczepić jakiś element, powiedzmy, nie wiem, skrzynia dziwna, albo jakiś tam materiał, albo kompresorek, albo cokolwiek innego tutaj wozicie na tym. Możecie to zapiąć pasem do kolejnego pręta, który znajduje się z przodu. Ten z przodu pręcik pomaga, jeżeli chcecie odjechać od ściany na przykład, w samochodzie podciągnąć sobie ten zestaw i tak dalej. Tak samo te uchwyty boczne tutaj, te mm, aluminiowe profile, które są w skrzyniach packout na rogach. Te rogi są w ogóle podwójne, akurat w tej skrzyni na pewno, w, w, tej, w tej też są wzmocnione. Tu jest takie miejsce, na dole są dziury. To jest przestrzeń, która będzie podczas uderzenia w róg na pewno y, bardzo dużo pomagała i też usztywnia całą skrzynię, no nie? Także budowa bardzo ciekawa, przemyślana na pewno. Dobra, lecimy dalej z tematem. Boczne rączki. W niektórych skrzyniach ich nie było, brakowało czasami niektórym. Tutaj są podwójne dwie rączki gumowane i też jest podwójna jakby rękojeść, podwójne miejsce na dwie ręce na górze na teleskopie. Teleskop tak naprawdę jest tylko chowany jakby jedno w drugie. Nie jest to z trzech czy czterech elementów, ale też jest dość sztywny. Ten typ budowy teleskopu sprawia, że to jest dość sztywne. Fajnie, bo jest szerokie, pogumowane i również mega wygodne. Tutaj to jest taki wzorzec, bym powiedział. Grubość, tutaj jest pogumowane też, kształt, bardzo fajnie to się sprawdza. Problemem jest, jeżeli macie bardzo wysoki zestaw, no to w pewnym momencie opierają się skrzynie podczas transportu o rękę. Więc jeżeli e, macie możliwość wyboru już w bardzo wysokim zestawie organizerów albo skrzyni na połowie, ja bym tak zastosował, wtedy macie po jednej stronie więcej miejsca i to będzie wygodniej do, się transportowało, powiedzmy. Da się to nawet jedną ręką obsługiwać. Da się, nie? Tak to wygląda. Eee, skrzynia posiada zapięcia wykonane również bardzo fajnie. Widzicie, że tych elementów, które łączą, jest dość dużo. Ciekawie to jest zrobione. Pręt stalowy działa bez problemu. Dobra, tutaj nie ma dodatkowych uchwytów, tam potem pokażę. Jedno miejsce, które służy do otwierania tutaj, to otworzycie w każdym miejscu, no nie? Aha, bo tu są jeszcze z boku miejsca na palce. Dobra, czyli tak, boki i środek. Tutaj mamy możliwość otwarcia tych skrzyni, tej skrzyni. Blokada pokrywy, kratownica niezbyt wysoka, niezbyt gruba i też producent tutaj informuje nas na każdej jednej ze skrzynek, nawet na koszu, nie stawać, nie wolno. Takie mają podejście, taką mają zasadę, na skrzyniach nie stajemy. Rzucają na to z dachu cegły, Przejeżdżają samochodem, ale nie stajemy. Nie wiem, o co chodzi, być może samo założenie jest takie, że na skrzyniach narzędziowych nie stajemy. Nie sądzę, żeby to było na tyle słabe, no ale być może. Ok, nie stajemy na Milwaukee Packout akurat. Wewnątrz y, znajduje się y, pierwsza kwestia w ogóle, to jest uszczelka, która jest wykonana z y, rurki gumowej. Ona jest łączona na gorąco. Tu jest zgrubienie, czyli delikatne jakby rozszczelnienie, rozszczelnienie tego wszystkiego w, w miejscu łączenia, aczkolwiek z tyłu to jest zabudowane jeszcze plastikiem, więc myślę, że woda nie, nie dostanie się. Będę robił jakieś testy, porównania innych systemów, innych skrzyń i tak dalej, to spróbuję Wam te rzeczy też potem pokazać albo przetestować, nagrać. W tym momencie informacji na temat mycia, dostawania się wody nie mam żadnych. Dobra. Forma, która jest potrzebna, żeby taką skrzynię wykonać, to jest dość skomplikowana forma, bo tutaj też mamy do tyłu jakby miejsce zapadnięte i do przodu. Czyli forma to nie jest typowa wytłoczka. Musi być coś, co tam gdzieś się rozchodzi jakoś, nie? Nie wnikam. Pewnie też koszty produkcji sprawiają, że to są skrzynie dość drogie. Wykombinowane już tutaj na maksa, pocudowane, nie? I te aluminiowe pręty, i te wszystkie wzmocnienia, dodatkowe rzeczy sprawiają, że są to drogie elementy. Ale fajne. Można powiedzieć, że ta skrzynia jest warta mm, swojej ceny. To na pewno. Ok, to teraz może e, Milwaukee Packout dwa. Wózeczek Packout jeden. Tu jest Milwaukee Packout dwa. Skrzynia narzędziowa, tak zwany toolbox. Skrzynia, która ma możliwość transportu za dwie rączki. Albo w ten sposób i ona blokuje pokrywę. Czyli nawet otwarta jest możliwość przeniesienia tego na robocie gdzieś tam, transportu. Mamy tutaj również możliwość transportu, bo to w tym momencie jest dłuższe niż wysokość, nie? Więc mały, mały komfort, powiedzmy, transportu tego w ten sposób. Będzie się obijać, będzie to zajmowało dużo miejsca. Mamy możliwość transportu tego w ten sposób. E, narzędzia, słyszycie, że się przesypują. Specjalnie tego nie rozpakowałem. E, tak jak pracowałem sobie kilka tygodni, jak testowałem, tak to zostało. Tu jest trochę mało narzędzi, to tam gdzieś poprzekładałem, ale w tej, w tych skrzynkach jest tak, jak było. Mm, I teraz tak. Też nie, nie umyłem nawet tych skrzynek, abyście też nie mówili potem, że kurde, czyste pokazuję, w ogóle gościu jest wyprasowany, wyfryzowany i umyte skrzynki ma, nie? Czyste, nowe w ogóle. No, gość nie pracuje.
Dobra, lecimy dalej. Skrzynia, która posiada wewnątrz dodatkową wkładkę. Ta wkładka stabilizuje narzędzia i pojemniki, te tacki wewnątrz. O co chodzi? Jeżeli transportujemy to w pionie, to to by się poprzesypywało albo się wysypało tam na dół. Nie może tak być, musi to być złapane tutaj stabilne. Jedna tacka była w dolnej skrzyni, jedna tacka była w środkowej skrzyni. W tacce są narzędzia ułożone w pierwszej warstwie, niezbyt głęboko, więc już tutaj możecie kilka narzędzi mieć uporządkowanych. Ja na dole jeszcze wrzuciłem kilka pojemników i pokrowce z narzędziami, ze śrubokrętami. W ten sposób ułożona skrzynka, powiedzmy, gwarantuje jakiś tam porządek i w miarę szybką dostępność do tych narzędzi. Jeżeli chodzi o dodatkowe te kwestie związane z uszczelnieniem, zamykaniem tych skrzyni i tak dalej, yy, przypomniałem sobie, że te wypustki tutaj, które trzymają uszczelkę, są półokrągłe delikatnie, na środku są wyższe. Czyli dzięki temu to jest uszczelnione równomiernie po całej długości. Zabudowany tył, w tyle łączenie uszczelki zgrzane na zawsze. Jest miejsce na przegrodę w tej skrzynce. To wygląda, jakby można było ze sklejeczki na szybko ciachnąć taką przegrodę i ją tutaj umieścić. Nie widziałem takiej oryginalnej, być może jest, być może nie ma, nie wiem. I w tej skrzyni kolejnym elementem, który jest inny niż we wózku, są dwa uchwyty po bokach, które są w korpusie do podnoszenia tego. Spoko. <clears throat> Fajna sprawa. I teraz tak. Łączenie tego. Na pokrywie każdej skrzynki Milwaukee Packout macie miejsca, w które wchodzą elementy, które znajdują się na dnie skrzyni. I też każdej skrzyni Packout. Dużo tych elementów jest. Wrzucamy i klik, zamykamy. Tu jest zamek, <clears throat> który trzyma całość, żeby to nie wypadło. Ale jest to pozapinane, więc do góry nie poleci, nie ma szans. Skrzynia środkowa zamyka nam skrzynkę dolną, nie da się otworzyć w ogóle jej. Górną skrzynkę w tym przypadku, jeżeli macie te dwie, możecie tylko uchylić częściowo. Rączka przeszkadza, więc rączka musi być zamknięta, żeby skrzynię otworzyć. Miejsce do otwarcia na boku, na rogu i na środku. Tak samo, nie? W każdej skrzynce. Dobra. Da się to również otworzyć z najmniejszą skrzynką.
I na tej rączce nie wiem, czy tak można, czy nie można. Ja widzę, że to tam zostanie, trzyma się. Jak ta górna jest lekka, można by było tak otworzyć. Jak nie, ja bym trzymał. Szkoda sobie zepsuć skrzynki, gdzieś tam naderwać <clears throat> zawiasy i tak dalej. Jesteście w stanie te narzędzia tutaj sobie wyciągnąć, ogarnąć temat. <clears throat> Bez rozkładania skrzyń gdzieś tam na podłodze, na robocie, nie? Dobra, ostatnia skrzynia, na której również jest zaznaczone nie stawać. Jak mówiłem, na każdej jednej skrzynce Milwaukee Packout nie stajemy. Dwa zapięcia, dwa miejsca tutaj do podnoszenia skrzyni. Również mamy miejsce do otwarcia tutaj na środku. Również jak każda skrzynka miejsce wzmocnione stalową podkładką, taką stalowym kółeczkiem na zamknięcie kłódką. Jest taka, y, takie miejsce, jest taka opcja. Również tutaj mamy wkładkę, która będzie trzymała nam organizerki i zawartość tych organizerów na miejscu. To jest ważne. I mamy jeszcze jedną rzecz, muszę sprawdzić. Nie, to na dół nie pasuje. To pasuje tylko u góry. Dobra, więc mamy kilka organizerów wewnątrz, dzięki którym możecie zorganizować trochę drobiazgów. Jakieś tam narzędzia, takie wkładki, nie? Tego się można pozbyć oczywiście i mm, ta górna tutaj nie jest dzielona. Te dolne wszystkie mają podwójne przegrody, które da się usuwać. Cała skrzynia również ma miejsca na przegrody. Wygląda, jakby miały być prostokątne, zwykłe takie przegrody. Nie widziałem ich, być może są, być może trzeba sobie wykonać. U mnie skrzynka na elektronikę, tak tego używałem do tej pory. Jeszcze tak, nie wiem, czy pokazywałem. W tym filmie to wszystko. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Zapraszam na Facebook i na Instagram. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się, hej!